W sobotę dwudziestego pierwszego października w hali sportowej Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu odbyły się Mistrzostwa Grupy Enea w tenisie stołowym. Była to już kolejna, siódma edycja turnieju dedykowana obecnym oraz emerytowanym pracownikom całej grupy. Partnerem wydarzenia była Enea Wytwarzanie.
To już zapisało się na stałe w naszym kalendarzu imprez sportowych, które wspieramy. Coraz więcej uczestników, coraz wyższy poziom, ale dla pracowników Enei Wytwarzanie to jest niesamowita frajda, bo oni trenują, oni się spotykają, turniej jest takim zwieńczeniem tej całej pracy. To powoduje, że tutaj jest rywalizacja, tutaj jest adrenalina, a w pracy jest współpraca.
Mamy zgłoszonych trzydziestu jeden zawodników, w tym jedna kobieta, właśnie tak się złożyło, i turniej zostanie rozegrany w czterech kategoriach. Będzie to kategoria do czterdziestu lat, powyżej czterdziestu lat i amatorzy oraz profesjonaliści. Jedna jest dla profesjonalistów, druga dla amatorów, czyli ci, którzy grają, reprezentują na przykład swoje kluby miejskie w rozgrywkach na wyższym szczeblu ligowym, grają w kategorii dla profesjonalistów, natomiast amatorzy, którzy bardziej bawią się tą dyscypliną lub grają rekreacyjnie, wtedy wylądowali w kategorii amatorów.
Na potrzeby turnieju opracowano specjalny system rozgrywek z podziałem na profesjonalistów i amatorów, jak również kategorie wiekowe. Zawodnicy rozgrywali spotkania w grupach, stopniowo przechodząc do systemu pucharowego.
Startowałem w kategorii do lat czterdziestu, jak również w kategorii ligowiec. W kategorii do lat czterdziestu musiałem uznać wyższość dwóch przeciwników i skończyło się na trzecim miejscu. Na szczęście w tej najbardziej prestiżowej kategorii ligowców udało mi się zwyciężyć po raz pierwszy. Bardzo jestem zadowolony z tego pierwszego miejsca, bo nie ukrywam, że co roku występuję w tych zawodach i zawsze, zawsze ktoś stanął na przeszkodzie w odniesieniu tego sukcesu. W tym roku się na szczęście udało. Turniej został zorganizowany bardzo dobrze, był w tym roku bardzo wysoki poziom, jak zresztą co roku.
Organizacja całkiem fajna, wszyscy sympatyczni. Poszło mi chyba nie najgorzej, bo miejsca pięć sześć, więc jeśli chodzi o męskie towarzystwo, które gra całkiem nieźle, to, to poszło mi przyzwoicie. Szkoda, że nie ma kobiet, no bo jednak grałabym w swojej kategorii i fajnie byłoby się zmierzyć ze swoją płcią, no ale tak wyszło. Wcześniej podobno były, teraz nie ma. Fajnie zmierzyć się z silnymi mężczyznami. Praca w Enei umożliwiła mi powrót do tej przyjemności, bo jest taki amatorski klub. Zaczęłam chodzić, ćwiczyć z powrotem, no i dzięki temu właśnie jestem dziś tu i nie było tak źle.
Jest to świetnie zorganizowany turniej co roku. Gospodarze są niezwykle gościnni, jeżeli chodzi o wyżywienie, o organizację sali. Poziom organizacyjny bardzo wysoki. Widać, że tutaj prowadzą to wszystko ludzie, którzy znają się na tenisie i lubią tenis, a na dodatek bardzo życzliwi, co przekłada się na świetną atmosferę tych zawodów. Wszyscy się tutaj szanujemy, lubimy, wszyscy jesteśmy z grupy kapitałowej Enea. Energetycy to jest taka społeczność dość rodzinna, darzy się wzajemną sympatią. Łączą nas wspólne pasje, miłość do energetyki i tenisa stołowego.
Dodatkową atrakcją dla zawodników była możliwość zagrania kilku piłek z Łukaszem Sokołowskim, złotym medalistą drużynowych Mistrzostw Europy Juniorów oraz rozmowy z selekcjonerem kadry Tomaszem Krzeszewskim.
Zdaje się, że pod względem uprawialności, tak, tej dyscypliny to jest to czwarta dyscyplina na świecie według wyliczeń. Oczywiście bardzo duża część tych osób trenuje w Azji, bo jest to dyscyplina szalenie popularna na tym kontynencie. Natomiast i w Polsce bardzo dużo osób trenuje, ale też bawi się tenisem stołowym. Myślę tak na przykład o osobach ja, takich dojrzałych, które na przykład widzimy też za moimi plecami, biorących udział w dzisiejszym turnieju. Enea jest sponsorem tytularnym Polskiego Związku Tenisa Stołowego. Organizuje również zawody dla swoich pracowników. My bardzo cieszymy się, że to środowisko tenisa stołowego jest bardzo szerokie. Tak? Takie osoby, które bawią się tenisem stołowym, są też naszymi kibicami, ale są też osobami, które w swoich środowiskach pracują nad tym, o czym wspomniałem chwilę wcześniej, nad tym, aby tworzyć dla najmłodszych jak najbardziej profesjonalne warunki.
Kadra Polski bardzo dobrze się zaprezentowała, bodajże Jakub Deja zdobył trzecie miejsce w singlu i wygrał debla, więc to jest mega osiągnięcie dla polskiego sportu, jak i tenisa stołowego, więc tylko na plus. Myślę, że to jest sport dla każdego. Ważne jest, żeby niestety zacząć dosyć wcześnie. Te granica wieku, żeby zacząć, myślę, że to musi być pięć, sześć, siedem lat, jeżeli chce się ten poziom mistrzowski prezentować później. A tak to jest sport dla każdego, dla wysokich, dla niskich, dla wszystkich. Myślę, że fajnie pokazać się przed troszeczkę bardziej amatorskimi uczestnikami tej zawodów. Mam nadzieję, że będzie fajne widowisko i troszeczkę się nauczą.
Kolejna odsłona turnieju doskonale pokazuje działania na rzecz społecznej odpowiedzialności biznesu, które od lat wprowadza w życie zarząd Enei Wytwarzanie.
To jest coś takiego, że wszyscy się, że tak powiem, ze sobą zżywają, spotykają się też po pracy. To jest bardzo rzadkie. To jest bardzo rzadkie. Myślę, że to wpływa na dobrą atmosferę i to, to jest dla elektrowni bardzo pozytywna rzecz.